Napisał do mnie Robert Marcinowski dwa dwa siedem sześć. Cytuję. Ej, downie, maluj ściany, a nie piszesz bzdety, kropka. Marnujesz ludziom kilka sekund życia przez twój film. Kropki, kropki, kropki.
Zauważyłeś, co on tam na napisał?
No zauważyłem, co on tam napisał, nie?
Że masz,
Ściany, ściany, ściany.
że masz ściany malować.
Gdzie ty tam k***wa ściany widzisz? Tam k***wa jest szkło dookoła. Tam jest k***wa sufit do malowania. Chcesz okulary? Może ci pożyczyć.
To mi się wydaje, że ty malujesz kilka, kilka e, ludzi, znaczy sorry, ludziom kilka tysięcy złotych czy funtów, czy gdzie, gdzie tam jesteś, jak ty ludziom szyby malujesz.
Skąd ty się k***wa urwałeś? <laughs> No wygrałeś, człowieku.
Nie jesteś kozak, no.
No, pse...
Ale im, wie, im więcej takich, im więcej takich pajaców, tym lepiej dla nas.
Ściany. Dzięki za content. Jesteś zajebisty. Pozdrawiamy.
No.
<laughs>